Siema, siemanko. Zapraszam Was na kolejny materiał. Tym razem drugi dzień świąt nad wodą z chłopakami. Jest Peter, jest Krzychu, dalej jest Maciek, tam dalej jest jeszcze Karol i Łukasz. Także pozytywna ekipa. Zapraszam Was na nasze zmagania e, świąteczne. Ogólnie Wy tego nie widzicie, ale pada taki marznący deszcz. Prawie, że udaje, że jest śnieg, więc udajemy, że jest prawie, że świątecznie. W każdym bądź razie Krzychu obiecał dzisiaj, że zobaczycie czterdziestkę. Więc no sorry Krzychu. Jak nie będzie czterdziestki, to do tego pana, a do tego pana też. Chociaż...
Ale tą czterdziestkę gwarantował Piotr.
No dobrze, w każdym bądź razie akcja, akcja i ta cała operacja się nazywa Świąteczna czterdziestka i będziemy chcieli złowić okonia czterdzieści centymetrów. Jeśli się uda, to będzie fajnie. Jak nie, to i tak jest fajnie, bo jest dobra ekipa. Jest przynajmniej dużo humoru i śmiechu w tych różnych dziwnych dzisiejszych czasach. W każdym bądź razie, nie przedłużając, zapraszam Was na film z łowienia okoni na dropshota. Masakra. No czekaj, no biegnę! Jeszcze ciemno, a tu proszę bardzo. No jest ty, to wygląda jak ryba. Cholera jasna. Ty, no przyszliśmy już, one tak nie robią, what the fuck. Już nie ciumkają. Jest. Ale mały. Ale jaka agresja, ty. Też tu blisko. O dziwo. No nawet nie taki malutki w sumie. Ale kolory mają skubańce zajebiste. Kurde no. No jak malowane. A zdążyłem powiedzieć, że już nie, nie pokazuję. <laughs> On je wypłoszył tam, wiesz? To jest wina pewnie tego, Petera. To psa. Niech to będzie duży okoń. Sandacz.
Sandacz.
E, to łowimy dalej.
To taki nawet, nawet, nawet fajny.
No. Ale kurde, już tam widziałem właśnie po waszej reakcji, że to będzie e, miarowy.
Zdjęcie mi zrobisz normalne?
Postaram się, oczywiście.
W końcu?
<laughs>
No ładny sandacz.
No taki powiem ci elegancki tego. Kurczaczek, no. Jeszcze ja myślałem, że jakiś zestaw pociągnąłeś. Tak, coś tam jeszcze wyciągnąłeś. Nie oglądam, ale będę oglądał.
Nie w tę stronę!
Mordo, nie w tę stronę, dokładnie. A czemu tego wypuściłeś? Tak w sumie? Czy święta są?
Ale już po Wigilii jest.
A, faktycznie. Faktycznie. Dobra, to wiele, to, wie, to wiele wyjaśnia.
Dobra, dzięki, dzięki. Dzięki, mordo.
Gratulacje. Taka prawda, panie. Ty patrz, dał mu tylko tego, no.
To ta wędka, to o to chodzi.
To ta wędka.
Ale nie jest najmniejsza.
Mówię, ta wędka jest.
Ale jak idzie, ty. Uuuu. Ty, no to jest pod cztery dychy. Naprawdę.
No Maciuś, no widzisz? Zdjęcie, zdjęcie.
No trzeba zrobić, ty.
Zrób, zrób zdjęcie.
Yy, łeb niżej, a dupę. O, teraz jeszcze to do góry. O, perfekto. Ja, ten.
No teraz możemy...
A poczekaj, o. Nagrałem wypuszczanie. Geniusz.
Ale spoko kijek, nie?
O. Nie wiem, co to było. No, guma zsunięta. Czyli było branie, ale takie bardzo delikatne. Za szybko się połakomiłem o zacięcie. A ogólnie zaje fajny dzień nad wodą. Mamy drugi dzień świąt. Udało się z chłopakami zgadać. Z ekipą przyjechaliśmy na dropshotowe okonie. Także sztosik.
<clears throat> Coś tam się dzieje. Jakieś tam brania są. Jak na razie ja miałem tylko jedną rybę i oprócz tego jeszcze jedno branie. Ale Maciek złowił takiego trzydzieści cztery ładnego okonia. Krzychu miał parę brań. Piotrek złowił sandacza takiego powyżej pięćdziesiątki, myślę, że z pięćdziesiąt pięć. I, i, i okonie koło tam dwadzieścia pięć, może trochę więcej. Także kurczę, to coś się dzieje, jest fajnie. Jest fajnie, ale przede wszystkim nad wodą, świątecznie, fajny klimat. Jeszcze tylko, żeby <clears throat> Emelek złowił. To już będzie w ogóle super. Żeby jeszcze tutaj, żebym złowił jakąś tam taką, no. Ogólnie misja nazywa się, cała operacja się nazywa czterdziestka na dropshota. Jest. Nie będzie to czterdziestka. Ale ładny. A jedzie ty, śmierdziuch. Który to powiedział, że dobrze? Który to powiedział? Ajajaj. Aj no. Aj, śmierdziuch, czyli oczywiście szczupak taki nie, niedobrze, niedobrze. Spróbuję go jakoś tak szybko odczepić, żeby mi tu nic nie pociął. O, dobra. Jeszcze taki... Ech. Miał być okoń! No ogólnie rozdziewiczamy nowy kijek. Perfect Jig. Ja ogólnie miałem go w ręce, łowiłem już na niego. To jest kijek dwieście sześćdziesiąt centymetrów do gram dziesięć. No, zajebisty kijek. Czuły, szybki, naprawdę fajna, fajna sprawa. dwieście sześćdziesiąt centymetrów długości, do dziesięciu gram wyrzutu. To jest kijek, który będzie na takie wędkowanie właśnie jak dzisiaj, między innymi właśnie na dropshotowe oksy. On jest bardzo fajny, czuły, lekki. Ogólnie rzecz biorąc sprawia wrażenie takiego delikatnego, ale zapas mocy swój, swój ma. Jest się z czym, że tak powiem, pobawić. Na ten moment już rozdziewiczony. Rozdziewiczyłem go okoniem, czyli po to, co przyjechałem. Niestety okoń dwadzieścia z grosikiem tylko. No i tym szczupakiem, który miał być okoniem, ale już po braniu też było czuć, że to chyba <laughs> jednak nie jest okoń. I pierwsza faza holu też pokazała, że zachowuje się zupełnie inaczej. W każdym razie no, mikołajkowy prezent Testuję, bo to znalazłem, że tak powiem, pod choinką. Także Mikołaju, ślicznie Ci dziękuję za wędkę, za przynęty. Na pewno nie będą leżeć w szafie, ale o Mikołaju o tym już rozmawialiśmy. <laughs> Także bardzo, bardzo się cieszę, że do mnie dojechał. No i że już są testy. Ogólnie cały, cały nowy rok będzie poświęcony właśnie na dropshota. Cały styczeń, luty. Zobaczymy. Tak będzie na przemian dropshot. Trochę poszukamy tych okoni też i na dnie, ale to na inne kije. Planów jest dużo. Kombinowania też będzie niemało, także postaram się zrobić jakieś urozmaicenie, no ale na pewno będzie bardzo dużo okoni u mnie na kanale po nowym roku. Ale to już jesteście trochę do tego przyzwyczajeni, bo jak wiecie, strasznie lubię łowić okonie. Ale branie. O! Kolejna, kolejny to był szczupak. Obcina poszło w pis, tu wylądował, zobaczcie. Kolejny szczupak. Obcincie. Przyjechałem, patrzcie. Serniczek świąteczny.
Ja go jeszcze wezmę brudnymi łapami.
Należy go wziąć brudnymi łapami. Najlepiej takim po rybie, to Krzychu jeszcze musisz poczekać. Jak ja mam go tu wyjąć?
No nie wiem, no.
Wiecie, co ostatnio odjebałem?
O, no to może się udać. O, elegancko. No wezmę sobie najmniejszy. O, ten sobie wezmę. Ha! O, stary. No tego to jeszcze nie grali.
Z rodzynkami jest? Proszę bardzo.
Mm. Trzeba będzie nęcić, panowie. A, bo my się przerzuciliśmy, poczekaj.
No czekaj, no to przecież się nic nie dzieje.
Hmm.
Ja to, ja to tylko tam wiesz.
No, serniczek, człowieku, można, da się.
Mm.
Hmm.
No kurwa, dobra ekipa to zawsze jest fajna.
No to tak. No i cóż, moja wędkarska dzisiejsza przygoda dobiegła końca. Świątecznie było, śniegu było, sypiał, sypał naprawdę niesamowity śnieg. Nie zapowiadali takich rzeczy. Ech, okonie, ogólnie ryby jak te ryby. Kombinują, niestety nie współpracowały tak fajnie, jak <laughs> mieliśmy nadzieję, że będą współpracować. No. W pierwszym etapie fajnie brały, coś się działo, coś się pokazywały. Zaraz jak przyjechaliśmy o świcie, więc spoko. Niestety później, im później, tym gorzej. Jakieś pojedyncze ryby, pojedyncze skubnięcia. No i potem przyszedł moment, że więcej się pokazało yy, szczupaka niż okonia. No i wtedy już była trochę lipa. Przede wszystkim świetny wypad z chłopakami. Mimo tego, że zimno, że mroźno, śnieg jakieś. Naprawdę było wesoło. Więc z taką ekipą, pamiętajcie, warto się trzymać i warto jeździć na wędkarstwo.
Fajnego zeda wyciągnął właśnie Piotrek, fajnego okonia wyciągnął Maciek, fajne branie miał Krzysztof. Myślę, że jak ja teraz pojadę, bo oni jeszcze zostali, to jeszcze mi przyślą zdjęcie z Krzyśka z jakąś fajną rybą. Zawsze tak jest, więc spoko, naprawdę bardzo lubię takie dni. Dzisiaj jest drugi dzień świąt nad wodą, więc świetnie spędzony. Teraz ja zawijam na e, taki rodzinny, świąteczny obiadek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się. Życzę Wam raz jeszcze wszystkiego dobrego. No i cóż, połamanie nad wodą. Do zobaczenia na kolejnych materiałach. Na razie.